Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy film, który mam nadzieję wsadzi troszeczkę kij w mrowisko. Otóż czytając jakiś czas temu wspomnienia Tadeusza Sołtyka, myślę, że tego nazwiska nie trzeba nikomu specjalnie przedstawiać, natrafiłem na taką informację, jakoby inżynier Sołtyk przed wybuchem wojny planował czy sugerował, aby stworzyć samolot myśliwski na podstawie bombowego Łosia. Zanim jednak przejdziemy do tego wątku, jeszcze jedna sprawa. Chodzi mianowicie o podziękowanie dla wspierających, a mianowicie pana Patryka, pana Marka Chorwata, pana Mirosława Tyborskiego, użytkownika System Shock 80, a także pana Marka Osipowicza. Dzięki tym ludziom, którzy dokonują wpłat i kupują mi wirtualne kawy, mam możliwość co jakiś czas pojechać do archiwum, do biblioteki, przeprowadzić tam kwerendę, zebrać tam różne materiały, ale także uaktywnić się w internecie i dokonać zakupu różnego rodzaju zdjęć, innych materiałów, które później w różnej formie trafiają na kanał. Jeżeli ktoś z Państwa ma życzenie dołączyć do tego grona, to zachęcam, link w opisie do kupowania wirtualnej kawy i tam można właśnie dokonać przelewu na kwotę 5, 10, 15 albo więcej złotych, tak żeby Wam nie ubyło. No a teraz przechodzimy już do meritum. Samolot bombowy PZL-37 Łoś był najlepszym polskim samolotem wojskowym okresu międzywojennego. Nie tylko pod względem osiągów, które znacząco przewyższały możliwości naszych ówczesnych myśliwców PZL-P7 i PZL-P11, ale także pod względem nowoczesności konstrukcji i tego, że ten samolot pod wieloma względami wyprzedzał swoją epokę, w przeciwieństwie do samolotów myśliwskich, które były już w momencie wybuchu kampanii wrześniowej przestarzałe. Pomimo licznych zalet samoloty bombowe PZL-37 Łoś włączone w skład brygady bombowej pierwszy dzień kampanii wrześniowej, czyli 1 września, spędziły dosyć bezczynnie, oczekując na lotniskach polowych na rozkaz do wylotu. Rozkaz ten jednak nie nadszedł. O tym dlaczego i czy była to słuszna decyzja moglibyśmy rozmawiać godzinami, natomiast dzisiaj skupmy się na tym, że samolot myśliwski PZL-P11 jako ta najnowocześniejsza polska maszyna myśliwska we wrześniu 1939 roku nie był w stanie dogonić niemieckich bombowców. Było to widoczne już na krótko przed wybuchem wojny, kiedy to nad Polską pojawiły się wyprawy niemieckich samolotów rozpoznawczych. No i o ile słowo wyprawa może jest tutaj trochę na wyrost, o tyle faktem jest, że niemieckie samoloty rozpoznawcze i bombowe Dornier Do-17, czyli latające ołówki, przed wybuchem wojny zapuszczały się w polską przestrzeń powietrzną i nie napotykały tam na żadnego godnego przeciwnika, ponieważ nasze myśliwce, chociażby z 4. Pułku Lotniczego, nie były w stanie ich dogonić, tym bardziej, że Dorniery leciały na dużym pułapie i chyba to Stanisław Skalski w swojej książce Czarne Krzyże nad Polską przedstawia taki bardzo plastyczny opis, jak to najpierw wdrapywał się na pułap 7-8 tysięcy metrów bez aparatury tlenowej, a później próbował dogonić niemiecką maszynę. Oczywiście jego wysiłki można podsumować słowami próżny trud. O tym, że coś jest na rzeczy, pisał już Aleksander Onoszko, który w 1936 roku, latając na samolocie RWD-11, kilkukrotnie wyprzedził formację naszych myśliwców z pierwszego pułku lotniczego w Warszawie. W tej sytuacji dowództwo lotnictwa, zamiast poszukać jakiegoś następcy samolotu PZL P-11 i na przykład zdecydować się na tymczasowe chociażby wprowadzenie do linii samolotu PZL P-24, uznało, że znacznie lepszym rozwiązaniem będzie dosyć nerwowe i agresywne, brzydko mówiąc, opieprzenie zakładów doświadczalne warsztaty lotnicze, które opracowały samolot RWD-11. W zakładach DWL dostało się po głowie <clears throat> pilotowi samolotu RWD-11, czyli Onoszce, i tak dalej, i tak dalej. Krąg się zamykał, a polscy piloci aż do września latali na samolotach, które były po prostu znacznie wolniejsze od niemieckich bombowców. Rozwiązanie tego problemu zaczęto przygotowywać w momencie wprowadzenia do linii przez zakłady PZL, które były konkurencją dla firmy DWL, samolotu PZL-37 Łoś. Samolot bombowy Łoś był całkiem udaną konstrukcją i wiosną 1939 roku inżynier Tadeusz Sołtyk, zatrudniony w zakładach PZL, postanowił podrzucić taką propozycję. Skoro nasze myśliwce nie są w stanie dogonić niemieckiego bombowca rozpoznawczego, który zapuszcza się nad Polskę, no to weźmy samolot bombowy PZL-37 Łoś, poddajmy go drobnym modyfikacjom polegającym na zastąpieniu tej przedniej kabiny obserwatora stanowiskiem strzeleckim, na którym będą na przykład 3 czy 4 karabiny maszynowe, i tak zmodyfikowaną maszynę poślijmy na polowanie. Koncepcja co do zasady była słuszna, natomiast gorzej było z jej wykonaniem, ponieważ w okresie poprzedzającym wybuch II wojny światowej w państwowych zakładach lotniczych, które produkowały samoloty PZL-37 Łoś, produkcja była, jakby to powiedzieć, ograniczana. Wynikało to z jednej strony z problemów, z drugiej strony z chęci dopięcia bułgarskiego zamówienia na samoloty PZL-43 Czajka i generalnie samolotów Łoś, które można by było poddać takim modyfikacjom, brakowało. To była pierwsza strona medalu, ale była jeszcze druga strona, która również wskazywała na to, że raczej jest to mrzonka. Chodziło o to, że Łoś był jeszcze niedokończoną konstrukcją i dopiero podczas wykorzystywania tych samolotów przez lotnictwo rumuńskie, m.in. podczas wojny ze Związkiem Radzieckim, udało się tą konstrukcję dopracować i nadać jej cechy takiej dojrzałej maszyny. Nie zmienia to faktu, że sama koncepcja Tadeusza Sołtyka nie była zła. W teorii mogliśmy mieć całkiem udany, W miarę szybki, ciężki myśliwiec, który byłby bardzo dobry w zwalczaniu nieprzyjacielskich bombowców. Oczywiście tylko na papierze, bo na chwilę przed wybuchem wojny produkcja Łosi była, jak już wspomniałem, wstrzymana, a ponadto nasze dowództwo lotnictwa raczej nie zdecydowałoby się na podobny manewr, choćby ze względu na fakt, iż równolegle z Łosiem opracowywany był samolot pościgowy PZL-38 Wilk. Trudno zatem oczekiwać, aby dowództwo lotnictwa zdecydowało się na wstrzymanie finansowania tego projektu, który ciągnął się od kilku lat i zamiast tego zdecydowało się na wykorzystanie samolotu Łoś. Z drugiej strony trzeba powiedzieć jeszcze o jednej kwestii, a mianowicie o tym, że taka konstrukcja wcale nie nadawałaby się do walki myśliwskiej, bo o ile wykorzystanie zmodyfikowanego myśliwskiego Łosia do polowania na bombowce miałoby jakieś ręce i nogi, o tyle wykorzystanie tej maszyny w walce z myśliwcami nieprzyjaciela mogłoby zakończyć się tragicznie dla załogi takiej maszyny. Łoś był jako bombowiec samolotem dosyć statecznym i wymagał sporych umiejętności od pilota, no i co trzeba podkreślić, w przeciwieństwie do typowego myśliwca takiego jak BF-109, nie był stworzony do wykonywania gwałtownych manewrów. Piloci, którzy o tym zapominali, zwłaszcza w pierwszych seryjnych Łosiach, płacili bardzo wysoką cenę. Ginęli razem z całymi załogami. Stąd właśnie ta plaga katastrof samolotu Łoś, która przetoczyła się zaraz po jego wdrożeniu do służby. No ale zastanówmy się, czy gdyby koncepcja Sołtyka została ostatecznie zrealizowana, powstałby samolot myśliwski. Pewnie tak, chociaż wymagałoby to dużego nakładu sił i środków, chociażby w celu jakiegoś zagospodarowania przestrzeni po komorach bombowych. Nowa maszyna na pewno nadawałaby się do roli myśliwca nocnego. Był jednak jeden problem. Niemieckie bombowce we wrześniu 1939 roku nie dokonywały nalotów nocnych i działały w świetle dnia. A zatem koncepcja budowy myśliwskiego Łosia, choć ciekawa i na pewno interesująca dla wielu miłośników teorii co by było gdyby i modelarzy, nie miała realnych podstaw. Zresztą sama koncepcja nocnego myśliwca była skuteczna tylko w dosyć określonych okolicznościach i od momentu, kiedy pojawiły się radary pokładowe. Wcześniej, jak pokazuje przykład polskiego 307 Dywizjonu Myśliwskiego Nocnych Puchaczy, było to polowanie na igłę w stogu siana przy zgaszonym świetle. Tak czy inaczej, z mojej strony to tyle. Zapraszam Państwa na kolejne odcinki i chciałem podziękować za 5000 subskrypcji, a także za wszystkie komentarze, lajki pod filmami. Mam nadzieję, że to nie koniec i dlatego, że pojawiło się już 5000 subskrypcji, chciałbym w tym tygodniu przygotować dla Państwa więcej materiałów, co też niniejszym czynię.
Mam nadzieję, że widzimy się w następnym materiale, a to, co Państwo widzieli przed chwilą, wzbudziło Państwa zainteresowanie na tyle, że zdecydujecie się pozostać z nami dłużej i w przyszłości może dołączycie do grona subskrybentów, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Z mojej strony to tyle, pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego, cześć.